Wiesz, co jest najgorsze w tych wszystkich poradach na temat snu dziecka? To, że brzmią, jakby je pisali ludzie, którzy nigdy nie spędzili trzeciej nocy z rzędu budząc się co godzinę. Albo jeszcze gorzej, jakby je pisały te szczęśliwe matki, których dzieci zaczęły przesypiać całe noce w trzecim miesiącu życia i teraz szczerze nie rozumieją, o co tyle krzyku. I ty siedzisz o 4:00 nad ranem z dzieckiem, które znowu się obudziło, czytasz kolejny artykuł obiecujący cudowne rozwiązanie i myślisz sobie, no tak, super, tylko moje dziecko najwyraźniej nie przeczytało tego samego tekstu. Słuchaj, nie będę ci obiecywać, że za tydzień twój maluch będzie spał 12 godzin bez przerwy. Bo to byłoby kłamstwo, ale powiem ci coś, co może być nawet ważniejsze. Sen dziecka to nie jest coś, co trzeba naprawić, to jest coś, co trzeba zrozumieć i wspierać. I różnica między tymi dwoma podejściami jest ogromna. Uwierz mi. Zacznijmy od tego, czego nikt ci nie mówi wprost. Sen dziecka, zwłaszcza małego, jest naturalnie pofragmentowany. To nie jest błąd w systemie, to jest właśnie system. Niemowlęta mają krótsze cykle snu niż dorośli. Częściej przechodzą przez fazy płytkiego snu, łatwiej się budzą. To jest biologicznie zaprogramowane i ma sens z ewolucyjnego punktu widzenia, nawet jeśli w środku nocy wcale ci się to nie podoba. Więc jeśli twoje sześciomiesięczne dziecko budzi się 2, 3 razy w nocy, to nie oznacza, że robisz coś źle. To oznacza, że masz normalne dziecko. Ale to nie znaczy, że nie możesz niczego zrobić. Możesz, tylko musisz przestać myśleć kategoriami naprawiania problemu, a zacząć myśleć kategoriami wspierania procesu. I tu wchodzi coś, o czym wszyscy mówią, ale mało kto naprawdę tłumaczy, jak to zrobić. Rytm dnia. Wiem, wiem, przewróciłaś właśnie oczami, bo słyszałaś to już 100 razy. Ale poczekaj chwilę, bo nie chodzi mi o jakiś sztywny harmonogram wypisany co do minuty, przy którym wpadasz w panikę, jeśli dziecko za późno się obudziło. Chodzi mi o coś bardziej subtelnego. O stworzenie rytmu, który pomaga dziecku rozróżnić dzień od nocy, aktywność od odpoczynku, jedzenie od snu. Bo widzisz, niemowlęta nie rodzą się z wbudowanym zegarem biologicznym, który mówi im, że po ciemku śpi się dłużej. One muszą się tego nauczyć. I ty jesteś ich nauczycielem, choć pewnie wolałabyś być po prostu dobrze wyspana. Jak wygląda taki rytm w praktyce? To nie jest rocket science, ale wymaga konsekwencji. Dzień powinien być jasny, pełen aktywności proporcjonalnie do wieku dziecka, z naturalnym światłem. Noce powinny być ciemne, spokojne, nudne. Naprawdę nudne. Jeśli dziecko budzi się w nocy, nie zapalasz wszystkich świateł, nie zaczynasz zabawy, nie robisz wielkiego przedstawienia. Karmisz, jeśli trzeba, uspokajasz, układasz z powrotem. Bez dramatów, bez rozrywki.
Teraz coś ważnego o tych drzemkach w ciągu dnia. Wiem, że czasem jesteś tak zmęczona, że modlisz się, żeby dziecko spało jak najdłużej, kiedy w końcu zaśnie. Ale tu jest pułapka. Dziecko, które za dużo śpi w dzień albo śpi za późno po południu, nie będzie dobrze spało w nocy. To brzmi okrutnie niesprawiedliwie, prawda? Że musisz budzić śpiące dziecko, żeby mogło lepiej spać później. Ale czasem właśnie tak trzeba. Oczywiście to zależy od wieku. Noworodek śpi, kiedy śpi i nie ma sensu próbować tego kontrolować. Ale gdy dziecko ma już kilka miesięcy, zaczyna się kształtować wzorzec. I wtedy możesz delikatnie, bez presji, pomagać mu w stworzeniu rytmu, który będzie służył wam obojgu. Teraz ta słynna rutyna wieczorna. I znowu, nie mówię ci, że musisz mieć godzinny rytuał z kąpielą, masażem, 5 książkami i śpiewaniem. Chociaż jeśli ci to odpowiada, to wspaniale. Ale nawet prosta, 15-minutowa rutyna może zrobić ogromną różnicę. Chodzi o to, żeby dziecko miało sygnały, że zbliża się czas snu. To może być kąpiel, ale nie musi. To może być po prostu ściemnienie świateł, założenie piżamy, krótka piosenka lub książeczka, a potem łóżeczko. Kluczem jest powtarzalność. Te same czynności, w tej samej kolejności, o mniej więcej tej samej porze. Dziecko uczy się wzorca i jego organizm zaczyna się przygotowywać do snu, zanim jeszcze znajdzie się w łóżeczku. Ale jest jedna rzecz, o której muszę ci powiedzieć, bo to jest źródło ogromnej frustracji u wielu mam. Asocjacje snu. Brzmi technicznie, ale to naprawdę proste. To są rzeczy, które dziecko kojarzy z zasypianiem. I tu możesz mieć problem albo nie mieć problemu, w zależności od tego, co to za rzeczy. Jeśli dziecko zasypia tylko podczas karmienia, tylko na twoich rękach, tylko podczas kołysania, tylko z twoją piersią w buzi, to każdy raz, kiedy się obudzi w nocy i znajdzie się w innej sytuacji niż ta, w której zasnęło, będzie potrzebowało twojej pomocy, żeby zasnąć z powrotem. Bo dla dziecka to nie jest zasypianie od nowa, to jest próba powrotu do stanu, w którym było, gdy zasnęło. Teraz uwaga, bo nie mówię ci, że nie możesz kołysać dziecka ani karmić go do snu. Możesz robić, co ci pasuje i co działa dla was. Ale jeśli jesteś wyczerpana nocnymi przebudzeniami i zastanawiasz się, dlaczego dziecko nie potrafi samo wrócić do snu, to może właśnie w tych asocjacjach leży odpowiedź. Co możesz zrobić? Stopniowo, delikatnie, bez traumy, wprowadzać zmiany. Przykładowo, jeśli dziecko zawsze zasypia podczas karmienia, spróbuj karmić je chwilę przed snem, a potem położyć jeszcze sennego, ale nie do końca śpiącego. Będzie protestowało? Pewnie tak. Będzie to łatwe? Pewnie nie. Ale jeśli to zrobisz konsekwentnie, z cierpliwością i wsparciem, dziecko nauczy się nowej umiejętności. I tu jest kluczowe słowo – konsekwentnie. Nie oznacza to sztywno i bez wyjątków. Oznacza to, że masz plan i trzymasz się go na tyle, na ile jest to możliwe, biorąc pod uwagę, że życie się dzieje. Jeśli dziecko jest chore, zapominasz o wszystkim i robisz to, co potrzebne. Jeśli jesteście w podróży, dostosowujesz się. Ale w normalnych warunkach starasz się być przewidywalna.
Teraz o czymś, czego większość poradników nie uwzględnia. O tym, że ty też jesteś człowiekiem i też masz swoje granice. I że twoje zdrowie psychiczne jest równie ważne jak sen dziecka. Może nawet ważniejsze, bo przemęczona, wykończona mama nie jest dobra ani dla siebie, ani dla dziecka. Więc jeśli któregoś wieczoru nie możesz już patrzeć na kolejną godzinę kołysania, jeśli czujesz, że zaraz wybuchniesz, to możesz zmienić plan. Możesz poprosić partnera o pomoc. Możesz położyć dziecko w bezpiecznym miejscu na chwilę i wyjść do drugiego pokoju, żeby nabrać tchu. Możesz zrobić to, co działa najszybciej, nawet jeśli to nie jest zgodne z twoim długoterminowym planem. Bo widzisz, poprawa snu dziecka to nie jest sprint. To jest maraton. I w maratonie czasem trzeba zwolnić, żeby nie paść z sił przed metą. Jeszcze jedna rzecz o nocnych budzeniach. Czasem dziecko budzi się nie dlatego, że ma głód czy potrzebuje zmiany pieluchy. Budzi się, bo przeszło przez cykl snu i nie potrafi samo przejść do kolejnego. I tu jest różnica między dzieckiem, które naprawdę płacze i potrzebuje ciebie, a dzieckiem, które kwili, wierci się, ale może za chwilę znowu zasnąć samo. Nie mówię ci, żebyś ignorowała płaczące dziecko. Ale mówię, żebyś czasem poczekała te 30 sekund, zanim wbiegniesz do pokoju. Bo możesz odkryć, że dziecko po prostu przemawia przez sen i za moment znowu spokojnie śpi. A ty właśnie zaoszczędziłaś sobie wstawania. I na koniec, bo to jest naprawdę ważne. Rozwój nie jest liniowy. Będą momenty, kiedy wszystko układa się wspaniale, dziecko śpi coraz lepiej, a ty zaczynasz odżywać. I nagle bum, regresja snu. Dziecko znowu budzi się co godzinę, płacze więcej, potrzebuje ciebie bardziej. I ty myślisz, że wszystko, co wypracowałaś, poszło na marne. Ale to nieprawda. Regresje snu to normalna część rozwoju. Dzieją się przy skokach rozwojowych, przy ząbkowaniu, przy chorobach, przy zmianach w życiu. Nie oznaczają one, że coś jest nie tak. Oznaczają, że dziecko rośnie, rozwija się, zmienia. I że potrzebuje trochę więcej twojego wsparcia przez jakiś czas. Możesz to przetrwać. Możesz wrócić do rutyny, kiedy regresja minie. Możesz być cierpliwa i elastyczna, a jednocześnie trzymać się ogólnych zasad, które działają dla was. Bo ostatecznie nie chodzi o to, żeby dziecko spało idealnie. Chodzi o to, żebyście oboje funkcjonowali na akceptowalnym poziomie. Żebyś ty nie była jak zombie. Żeby dziecko miało wystarczająco dużo odpoczynku. Żeby wasze dni były znośne, a noce możliwe do przetrwania. To nie jest walka, którą musisz wygrać. To jest proces, przez który musisz przejść. I każde dziecko przechodzi przez niego inaczej, we własnym tempie. Twoja rola to wspierać, dostosowywać, być konsekwentną tam, gdzie możesz i odpuszczać tam, gdzie musisz. Napisz mi w komentarzu, co jest twoim największym wyzwaniem, jeśli chodzi o sen dziecka. Nocne budzenia? Zasypianie? Krótkie drzemki? A może po prostu ogromne zmęczenie i brak wsparcia? Chcę to wiedzieć, bo czasem samo powiedzenie głośno, że jest ciężko, już trochę pomaga. Do zobaczenia następnym razem.